Hej, hej, siema wszystkim w kolejnym meczu z Naruto Storm trzy. No dobra, yy, przywitanie jak zwykle mamy za sobą, takie trochę do dupy, no ale prosiliście, żebym zagrał sobie Senju Tobiramą, czyli drugim Hokage. No i ja oto dzisiaj spełniam waszą prośbę. Yy, szczerze mówiąc nie umiem nim grać, bo bardzo, bardzo mało nim grałem. Wziąłem jakieś randomowe supporty, akurat wybrało mi Deidarę i Kakashiego młodego. E, powiem wam tak, bardzo, bardzo mało osób gra tą postacią. W ogóle ja miałem zrobić taki cykl, że po kolei zagram wszystkimi Hokage, ale jak już tak od początku gram tak pomieszanie tymi postaciami, to, to już niech tak wygląda cała seria. No i zagrałem sobie w Lookout Tower. Ja wam powiem, że dosyć długo się zastanawiałem, skąd ta mapa się wzięła. I tak mi się wydaje, nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że to jest to miejsce, gdzie... E, gdzie Tobirama pojawił się po raz pierwszy, czyli został przywołany przez Orochimaru e, i walczył przeciwko trzeciemu Hokage. No dobra, walczymy z Sasuke. Musimy się skupić na pokonaniu go. Proszę bardzo, już mi tutaj, tutaj Deidara pomógł. W ogóle powiem wam, że Tobirama niewie, niewiele robi mm, bez uwolnienia. Natomiast uwolnienie ma dosyć kozackie. No, chociaż powiem wam, że w tym momencie Ultimate pięknie mi wyszedł. Już na samym początku. Wygląda, wygląda dosyć kozacko. Natomiast podejdź. Karin szmato. O nie. Powiem wam, że ten Sasek mnie wkurza. Jak, jak, ja, jak ja bym tak trzy razy to chyba zablokował, te, tego jego ulta, to on by mnie w końcu ogłuszył i w tym momencie byłbym bardzo podatny na jego ataki. Szczególnie na, na ultimate'a. Jeszcze troszkę do dupy, bo on ma Kimi, Kimi, Kimimaro na supporcie, natomiast y, to jest bardzo dobry support. Ja musiałem troszkę poczekać, aż mi się drewno naładuje. Dobra, teraz go bierzemy. Kurde, drugi raz ulto, ulti nie wyszło. A, dawać go. A jednak, a jednak, stary, masz przejebane. No, no, no. Próbuj. Łapanie. Kurde, coś mam dzisiaj fazy, słuchajcie. Idzie mi, idzie mi. Już nawet tak się nie skupiam za bardzo na grze. O, żeż ty w dupę pieprzony. A, wycwanił się. Jezu. Fuck, fuck, puściłem przycisk. Nie, nie. Spadaj z tym Kirinem. Kurde, ten Kirin jest przekokszony. Te wszystkie, te wszystkie takie ulty, które są... Które nie, nie mają tak naprawdę żadnego limitu, jeśli chodzi o dystans. Są strasznie wkurzające. Dobra, udało mi się uwolnić. Nie, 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 nie. Nie. Nie! Fuck you, bitch! Drugi raz ult.
Ty cipo. Ja przepraszam, że ja go tak wyzywam, ale ta faza mi coś nie wychodzi. Dobra, drugi raz uwolnienie. I ciśniemy dziada, chociaż nie za bardzo ogarniam, jaki on tutaj ma. Aha, dobra, to jest tarcza. Tyle ogarniam. A to jest, a to są pociski, dobra. To już ogarniam. Jutsu wodne, bardzo przyjemne. A masz, a masz, a masz. Kurde, kurde, musimy uważać. Tarcza mnie obroniła tym razem. Wszyscy jesteśmy prawie na hita, ale, ale on nie ma drewna, prawie będę go jechał, będę go jechał. Fuck you! Spadaj z tym drużynowym. Dawać supporty! Ha, ha, ha. To teraz ja go biorę na drużynowy. Oż ty w dupę! Widzieliście to? No niestety, tym razem... E, tym razem mój ubaw, który miałem na początku, zakończył się niechybną porażką. E, rozproszyłem się w trakcie gry, byłem zbyt pewny siebie i to się zakończyło zwycięstwem Sasuke Uchiha. No cóż, e, raz na jakiś czas trzeba przegrać, już tak troszkę sam narzekałem, że same wygrane, że same wygrane na tym moim kanale. No ale dobra, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, trzymajcie się, do zobaczenia, no i piszcie mi, kim mam zagrać następnym razem. Na razie.